Paweł Kozioł to znany hodowca z okręgu Bielsko-Biała, oddział Zator. Hodowca ten w swojej karierze gołębiarskiej ma znakomite wyniki, także na szczeblu ogólnopolskim. Poznamy bliżej tę hodowlę, a także posłuchamy o produktach, które wpływają na wyniki gołębi lotowych.
Witam wszystkich hodowców. Chciałbym przedstawić swój życiorys na temat hodowli gołębi. Od roku dziewięćdziesiątego ósmego zajmuję się sportem gołębiarskim. Wstąpiłem do związku, a od roku dziewięćdziesiątego dziewiątego dwutysięcznego rozpocząłem pracę w firmie Versele-Laga, gdzie zajmuję się wyłącznie produktami dla gołębi. Poprzez swoją pracę osiągnąłem wiele sukcesów na arenie krajowej, jak i na szczeblu okręgowym i oddziałowym. Nadeszła jesień, a z nią bardzo ważny okres pierzenia. To bardzo ważny i kluczowy czas dla hodowcy. Przygotowujemy naszych sportowców do przyszłorocznych zawodów. Tylko właściwe żywienie w tym okresie gwarantuje odpowiednią jakość piór, ich elastyczność, miękkość świadczą o zdrowiu i kondycji naszych ptaków. Chciałbym hodowcom przedstawić wyjątkową mieszankę pierzeniową firmy Versele-Laga z linii, z linii Plus. Dlaczego jestem przekonany do jej używania? Mieszanka pierzeniowa Plus posiada w swoim składzie ekstrudat, a w nim unikalną kombinację wspierających właściwie pierzenie aminokwasów i kwasów omega sześć i omega trzy. Pióra zbudowane są w osiemdziesięciu sześciu procentach z keratyny, białka z wysokim poziomem siarki. Tradycyjne mieszanki nie są w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości aminokwasów siarkowych. Stąd też ten dodatek ekstratów w mieszankach z linii Plus i C plus. Podając mieszankę pierzeniową z linii Plus, możemy być pewni, że aminokwasy przez nią dostarczane zapewnią gołębiom doskonałą formę i zdrowie w przyszłorocznych zawodach sportowych gołębi. No i o, oczywiście wyniki będą dużo lepsze przez stosowanie mieszanek z linii Plus z ekstrudatem, który znajduje się w swoim składzie. Swoją hodowlę mam opartą na dwóch, trzech szczepach gołębi. W szczególności są to gołąbki pochodzenia z Niemiec i Belgii. Z Niemiec to od hodowcy pana Hermana Katerli, który udostępnił mi przez współpracę z kolegą Andrzejem Kaszubą wspaniały materiał lotowy. Bardzo dobrze te gołąbki się sprawują w, pod wiatr i w upalne dni. Druga linia gołębi to są gołębie Vandenabeele. Część tych gołębi posiadam od doktora Bodarta, od Wima, z którym współpracujemy w firmie Versele-Laga. A trzecia linia gołębi ostatnimi czasy, od, od paru lat, dwóch, trzech, nabywam gołębie od wspaniałej hodowli w Polsce, od Wald-, Gintera i Waldemara Schneider. Wspaniali hodowcy, super, Waldek jest super kolegą, który po prostu wiele mnie, że tak powiem, na, na, na wiele tematów o hodowli rozmawiamy. Przede wszystkim o leczeniu, o szczepieniu, cały czas pogłębiając wiedzę na temat utrzymania gołębi w zdrowiu i w doskonałej formie. Super wyniki miałem w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące trzynastego. W dwa tysiące ósmym roku udało mi się wyhodować naprawdę bardzo zdrowe młode, które przełożyło się ich potem na sukcesy lotowe. dziesięć tych gołąbków jako roczne, do, do, to była druga drużyna mojej mamy, bo pierwszą drużynę miałem na siebie, a drugą drużynę miałem na mamę. dziesięć tych gołąbków uzyskało sto dwadzieścia konkursów i to były przyszłe, przyszłe lotniki naprawdę, które rok w rok zdobywały po dziesięć, po dwanaście, po czternaście konkursów. Jedna samiczka do tej pory jest na gołębniku. Ona przez cztery lata była najlepszym gołębiem u nas w oddziale. Wygrywała wszystkie loty, maratony, te loty narodowe. Była po prostu niezawodna. Z Minister Telk to był taki lot narodowy. Gołębie siadały wieczorem. Ona odbiła się o dwudziestej drugiej dwadzieścia, już było ciemno, nie było szans, żeby gołąb leciał, a jednak do samego końca ona pracowała. Byłem dwa razy wicemistrzem Polski w maratonie, miałem najlepszą serię z lotu narodowego. W lotach narodowych byłem też wicemistrzem, byłem mistrzem okręgu Bielsko-Biała dwukrotnie w tradycyjnym i w drugim współzawodnictwie na najszybszy gołębnik, to taki mieliśmy, mamy współzawodnictwo w okręgu pięćdziesiąt dziesięć, po prostu na pierwsze gołębie się liczą z pięćdziesiątki, które się zgłasza do Mistrzostwa Polski. Lotuję na karmach tylko i wyłącznie naszej firmy Versele-Lagi. Do tego używam dodatki pokarmowe od nas i jeszcze z dwóch innych firm. Częste wizyty u lekarza weterynarii pozwalają na prowadzenie zdrowej, zdrowej hodowli gołębi. Współpracuję też z firmą Koba, która co jakiś czas Tomek przyjeżdża i bada moje ptaki, czy są zdrowe, czy wszystko jest w porządku. W hodowli, w hodowli pomaga mi mama, ona się opiekuje powiedzmy gołębiami, jeżeli nie ma mnie, bo nieraz jest tak, że cały tydzień mnie nie ma w domu ze względu na pracę. Ona robi obloty, karmi i wykonuje obsługę koło gołębi.
Gołębi dorosłych mam od dwulatka do góry, to tak co roku na spisie około pięćdziesięciu sztuk. Roczniaków w zależności od, od stada poprzedzającym młodzież, to, to jest tak od trzydziestu do pięćdziesięciu sztuk. Także stan gołębi na dolotu zamyka się w ilości około stu, stu sztuk. W rozpłodzie mam około dwadzieścia dwie pary podstawowych gołębi rozpłodowych. To jest, to jest baza, na której się opieram i, i z których powstają przyszłe lotniki, które pozwalają zdobywać nagrody. Gołębiami rocznymi, gołębi rocznych praktycznie nie łączę, te gołębie roczne lotuję z siodełka i ta metoda uważam, że jest dobra ze względu takiego, że roczniak wykazuje, jeżeli on leci, wykazuje i zdobywa konkursy, wykazuje, że chce walczyć i, i coś z niego w przyszłości będzie, nie motywuje ich od, od pierwszego, że tak powiem, sezonu lotowego, jeżeli chodzi o gołębie dorosłe. Gołębiami dorosłymi lotuję metodą totalnego wdowieństwa. Kiedyś lotowałem tylko samcami, samice zostawiałem w domu, ale to jest według mnie błąd, bo samice lepiej się sprawdzają i dłużej wytrzymują sezon niż samce. Samce się szybko tracą motywację, jeszcze jak nie daj Boże, jak zginie partnerka albo ten, to traci, że tak powiem, motywację powrotu. Selekcja odbywa się, roczne gołębie zostaje ich około siedemdziesiąt procent, no chyba, <clears throat> że któryś ma jakieś, wiem, że jest taka rodzina gołębi, które na przykład za roczniakami nie lecą, to zostawiam, ale jeżeli on już jako roczny tam nie ma na siedem wkładań czterech konkursów i to jeszcze, żeby były ze dwa, trzy takie naprawdę fajne konkursy, no to go eliminuję ze stada. No i budowa, budowa gołębia tak samo. Jeżeli chodzi o dwulatki i w górę, no to gołębie muszą być z konkursami, muszą mieć nagrody. Jeżeli nie mają tych nagród, no to eliminuję je ze stada, bo nie ma przyszłości w nich, że on tam za trzylatka czy czterolatka coś zrobi. No ewentualnie jak jest taka sytuacja, że gołębie gdzieś tam się pochorują albo coś wyjdzie w trakcie sezonu, że, że nastąpiła jakaś tam, powiedzmy, atak jakiejś poważnej choroby, tak jak w tym roku yy, gronkowca, no to ta selekcja wygląda troszeczkę inaczej, no bo yy, trzeba być wyrozumiałym, że to nie wina ptaków, tylko yy, coś się, że tak powiem, z kabiny przytrafiło yy, gołębiom.
Gołębie przed sezonem lotowym wywożone są cztery pięć razy na trening. Na samym początku sezonu lotowego, jeżeli rozpoczynamy na początku maja, gołębie już od pierwszego lotu idą, są rozłączone, idą za wdowca. Potem codziennie rano i wieczorem samce latają, samice latają tylko wieczorem. Potem w drugiej części sezonu, powiedzmy tam gdzieś koło połowy czerwca, zaczynam gołębie wywozić i robić tak zwane treningi w tygodniu, ze względu takiego, żeby podnieść ich motywację. Od samego początku nie motywuję swoich gołębi i normalnie nie pokazuję im partnerów ani partnerek. Gołębie są zabierane z gołębnika z cel i koszowane. Dopiero w drugiej części sezonu rozpoczynam motywację i treningi, żeby te gołąbki zmotywować i pobudzić, żeby z powrotem zaczęły zdobywać czołowe nagrody. Tydzień lotowy moich gołębi wygląda następująco. W niedzielę, kiedy gołąbki wracają z lotu, jedzą naprawdę bardzo dobrą mieszankę, dostają mieszankę Champion Plus i Bazę Plus. Do wody dostają glukozę plus witaminy i to jest w dzień powrotu z lotu. Czasami podaję, jeżeli jest lot ciężki, wysiłkowy, przychodzą gołębie zmęczone, to do karmy dodaję im Digestal, po prostu na pracę jelit, żeby te gołąbki nie były bardzo zmęczone przetwarzaniem tej karmy, którą zjadły. Digestal poprawia perystatykę jelit i pracę, pracę w ogóle układu pokarmowego. W poniedziałek dostają gołąbki co dwa tygodnie, poniedziałek, wtorek do wody dostają Tricho Plus i Ornikurę. W drugim tygodniu daję Teraprim i Coxy Plus. Tricho Plus i Ornikurę to mamy zabezpieczone heksamitozę i drogi oddechowe. W poniedziałek, wtorek i środę w lotach do czterystu kilometrów karmię gołębie mieszanką Jerry Plus sto procent. Jest to karma bezbiałkowa, bezstrączkowa, bezbiałkowa, lekka. Czwartek, piątek dodaję, daję pięćdziesiąt procent Jerry, pięćdziesiąt procent Champion i dwadzieścia pięć procent Champion i dwadzieścia pięć procent Superstara. Dodaję do tego jeszcze trochę konopi. W sobotę gołąbki jedzą Jerry Plus i energetyczną plus pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Do karmy na koniec tygodnia czwartek, piątek dodaję Formoil i Formix, a do wody w środę daję witaminy Omniform. Jest to doskonałe zbilansowanie dwunastu witamin i dziewiętnastu aminokwasów. Bardzo bogata witamina. Czwartek, piątek do wody dostają elektrolit, dekstrotonik. W szczególności się to sprawdza przy lotach upalnych i do, do wiatru.
W sobotę piją już gołąbki czystą wodę. Tak karmię gołąbki do czterystu kilometrów. Loty powyżej czterystu kilometrów karmię poniedziałek i wtorek Jerry Plus. W środę już gołąbki jedzą Jerry Plus i Champion Plus pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a czwartek i piątek jedzą Superstara i Championa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i do tego dosypuję jakieś dziesięć procent Jerry Plus i do tego jeszcze do, przed oblotem dodatkowo karmię gołębie samą kukurydzą. I też po oblocie, po karmieniu tym głównym czasami dosypuję konopi, żeby te gołąbki wzmocnić i podnieść motywację. To robię na lotach do sześciuset kilometrów. No, przy lotach w maraton karmię gołębie pięć razy dziennie. Robi to mama, bo mnie nie ma w domu. Są to, jest to karmienie po trochu, ze względu takiego, żeby gołąbki miały cały czas smak do jedzenia. Karmię to rano, koło godziny jedenastej, koło trzynastej, koło szesnastej i potem koło osiemnastej. Karmię to mieszankami, samą kukurydzą, drobnymi nasionami, samym słonecznikiem. Urozmaicam im tą dietę ze względu takiego, żeby jak najwięcej tego pokarmu przyjęły, żeby miały zapas energii na loty powyżej siedmiuset kilometrów i mogły zdobywać czołowe nagrody. Jeżeli przychodzi okres zimy, gołębie karmione są raz dziennie, no to do, wychodzi nam tam półtora miesiąca, nawet niecałe, cały styczeń i do połowy lutego raz dziennie są karmione i tą mieszankę udaję, karmię zimową z plusa, z tej linii ze względu takiego, że ona ma tam ten ekstrudat, który jest marchwiowo-warzywny. Wpływa to na kondycję gołębi. Ma w swoim składzie dużo owsa i ryżu pady, gdzie gołębie po prostu robią się pełne, lekkie i tylko są raz dziennie karmione. Jest to mieszanka doskonale zbilansowana, jest w niej też kukurydza, która zabezpiecza nam energię przy temperaturach spadkowych. Jeżeli mamy temperaturę minus dwadzieścia, to nawet samej kukurydzy dosypuję jeszcze piętnaście procent, żeby te gołąbki miały jak najwięcej energii w sobie, żeby się ogrzać. W okresie zimy, stycznia, lutego nie przeprowadzam żadnych jakichś tam kuracji czy innych rzeczy. Do wody dostają zakwaszacz albo dostają herbolan i jakąś witaminę raz w tygodniu, na przykład superwit, mikro i makroelementy, które, które, które wpływają pozytywnie na, na kondycję gołębi. W miesiącu grudniu, na początku grudnia, teraz jak za jakieś dwa trzy tygodnie, bo gołębki się już praktycznie skończyły mi pierzyć, pojadę do Tomka, do Koby, będziemy robić badania, co, co tam u gołębi jest, czy jest coś, czy nie ma nic, trzeba przeprowadzić jakąś kurację. Jeżeli nie trzeba będzie przeprowadzać żadnych kuracji, no wiadomo, że na trichomonodze od czasu do czasu trzeba podać, bo To samo przychodzi i nie, niedopilnowanie tego może doprowadzić do heksamitozy lub trichomonozy u gołębi. I będę szczepił gołębie koło dziesiątego grudnia, jeżeli będzie wszystko w porządku u gołąbków. Będę szczepił na paramyksowirozę i salmonellę całe stado, całe, cały rozpłód. Koło dziesiątego lutego zacznę przygotować gołębie do parowania. Paruję wtedy gołębie lotowe, jak i rozpłód. Przygotowuję to przez okres dwóch tygodni. Karmię wtedy karmą Jerry Plus, to jest jakieś dziewięćdziesiąt procent, dziesięć procent to jest Start Plus rozpłodowa z plusa, przygotowywując gołąbki do, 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 do tej mieszanki. Dlaczego Jerry Plus? Bo Jerry Plus jest lekkostrawną, tak jak mówiłem wcześniej, bezbiałkową karmą, która trzyma gołębie w doskonałej kondycji. Gołębki są różowe, lekkie, a pełne, podnosi ich witalność, jest tam dość duża zawartość kukurydzy, gdzie pobudza je energią. Do tego dodaję Ferti Oil, olejek na okres rozpłodu z witaminą E i do tego dodaję dużo no, minerałów, stosując tam All in One i Optimal Start, gdzie samiczki mają doskonale zbudowane potem jajka i w środku żółtko, które po, pozwala na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zapłodnionych jaj normalny wylęg młodych i rozwój tego młodego organizmu. To jest najważniejsze według mnie, bo jeżeli wychowamy zdrowe młode, silne młode, zbudowane odpowiednio kośćce, no to mamy przyszłość w lotnikach. Jeżeli okres rozpłodu przebiegnie kiepsko nam, będą dużo jajek niezapłodnionych, młode będą się nierówno kluły, to znakiem tego, że gołębie były źle przygotowane do, do rozpłodu. Potem karmię, jak już samiczki zniosą jajka i będą się miały kluć tak pięć dni przed wykluciem młodych, to daję sto procent karmy rozpłodowej plus dodaję te, jak najwięcej tego Optimal Startu, ze względu na takiego, że naprawdę młode, które karmimy Optimal Startem i karmą rozpłodową plus, a tradycyjnymi mieszankami rozpłodowymi jest widać w budowie potem gołębi i jakości piór tych młodych. Młode są wyeksponowane, bardzo ładnie rozrośnięte, piórka są elastyczne, pokrywa jest, no, przebiega cały wzrost organizmu młodego tak, gołębia, jak powinien być. Moje gołębniki zbudowane są e, ogrodowe, to są przede wszystkim gołębniki e, drzewiane, pokryte dachówką i staram się zachować wentylację naturalną.
Pół sufitu jest zabudowanego, pół sufitu jest z siatki. Do tego nawiewy są od przodu. Każdy gołębnik jest wyposażony z przodu w wojlery. Dlaczego uważam, że wojlery z przodu gołębnika są bardzo potrzebne? Po prostu jak przychodzi teraz jesień, te gołębie u mnie przebywają cały dzień na, na tych wojlerkach. Wygrzewają się, jeżeli są słoneczne dni oczywiście, wygrzewają się w tym słońcu. Łatwy łatwa kąpiel tych gołębi i spokojnie sobie mogą wypoczywać i nabierać siły do nadchodzącego sezonu. Staram się mieć gołębniki nieprzepełnione. Mam jeden gołębnik, to tam mam dwadzieścia cztery pary, dwadzieścia cztery wdowce tam są, w drugim jest dwanaście wdowców. Potem jest gołębniczek samic, gdzie samice siedzą na regale, samice zamykam na cały dzień, one każda siedzi osobno w swojej, tak jakby powiedzieć, no, na swoim półeczce. Przymykam je drzwiami z listewek. Dlaczego tak czynię? Po prostu one nie mają wtedy czasu na parowanie się. Po, tylko tyle, że oblot, karmienie i są zamykane na regał. Gołębie roczne, tak jak wcześniej powiedziałem, trzymam na siodełkach, młode na regałach. Dlaczego na regałach? Ze względu takiego, że jak młodego uczymy brać do dłoni, no to on nie ma gdzie uciec. Jakby było siodełko, no to może nam uciekać w lewo, w prawo, a jak siedzi w tym regale, to my centralnie idziemy do niego, on się potem nie boi już naszych rąk, jak go bierzemy w przyszłości. W gołębniku, gołębnik rozpłodowy mam zbudowany bardzo przewiewnie, ze względu takiego, że świeże powietrze na kratownicy, z przodu siatka i, i cele lęgowe są dwadzieścia trzy sztuki. To jest zbudowane w ten sposób. Uważam, że te gołębie w rozpłodzie no, muszą mieć więcej tego świeżego powietrza i słońca, no bo one no nie, ma, nie przebywają, no nie latają, no mówiąc wprost, tylko są zamknięte cały czas. Tam dostają różnego rodzaju sałaty, nie sałaty, ziemię, żeby zbliżyć ich do natury. Gołębniki mam tak zbudowane, żeby przy wdowcach nie przechodzić. Jest korytarz tylko ze względu na dla nich samych. Młode w, dru- w drugiej części trzymam gołębnika i rozpłód tak samo, żeby te wdowce mogły sobie w ciągu dnia spokojnie odpoczywać i żeby ich nie, niepotrzebnie stresować. Podczas lotów wdowy, tak jak powiedziałem, są trzymane na regale, na siatkę wpuszczam je tylko do kąpieli. Od paru lat współpracujemy z panem Andrzejem Grobnym, właścicielem gołębnika Krakus, gdzie dostarczamy karmę na ten gołębnik i tam są karmione gołębie w stu procentach naszymi mieszankami. Zauważyliśmy, że Po prostu na tym gołębniku jest mniej zachorowań, większa powrotna lotność gołębi, mniejsze straty w, w, na treningach gołębi, jak i w, we finale, współpracując z, z gołębnikiem Kraków Wspólnym, możemy dojść do wniosku, że po prostu nasze mieszanki sprawdzają się, są zdrowymi mieszankami, wolnymi od różnych zanieczyszczeń i toksyn, co wpływa pozytywnie na zdrowie gołębi i po prostu no, ich lotowanie i powrót do gołębnika. Tutaj mamy gołąbka, który w tym roku jako gołąb młody to jest, tegoroczny, na olimpijskiej obrączce, numer ma sto, chyba czysty przypadek. Na pięć wkładek ma cztery konkursy. Trzy razy tutaj był u mnie pierwszy na gołębniku, na siedemdziesiąt gołębi wkładanych na lot. Pochodzenie tego gołąbka, mama to jest Gabi Vandanabele, wnuczka Blixena, bezpośrednio od Gabiego Vandanabele. I z drugiej strony jest na gołąbek na, nałożony z hodowli z Niemiec od kolegi Karla Burcharta z gołąbków Verstraete. Jego rodzeństwo tego gołębia bardzo dobrze mi się sprawuje. Jako rocznej dwulatki gołąbki zdobywały czołowe, czołowe nagrody. Pełny brat tego gołąbka jest u kolegi w hodowli, z którego cztery lata temu wyhodował wspaniałe lotniczki i do tej pory mu się te gołębie bardzo dobrze sprawują na lotach do sześćset kilom-, do sześćset kilometrów. Naprawdę budowa tego gołębia jest perfekcyjna, skrzydło, umięsienie, przedramię, wszystko zostało mu to jeszcze dwa piórka do spierzenia się i będzie do przyszłego sezonu przygotowany ten roczniak. Tutaj mamy gołąbka, samiczkę o numerze sto trzydzieści dziewięć. To jest najlepszy gołąb w mojej cało, cało, całej hodowli lotowej. To jest ten gołąbek, który mówiłem wcześniej, w dwa tysiące ósmym roku, co wyhodowałem mm, wspaniałą drużynę lotników. Co dziesięć gołębi miało sto dwadzieścia konkursów. Ona była w tej drużynie. Jako roczna miała dwanaście, dwanaście, dwanaście konkursów. Potem w następnych latach do dwa tysiące czternastego roku nią lotowałem. Rok w rok była jedną z najlepszych samic u nas w oddziale. Jak i była, tak samo była najlepszym gołębiem okręgu Bielsko-Biała. W kategorii C i M, w której kategorii ją wystawiałem, zawsze zdobywała Pierwsze nagrody ze względu na swoje wyczyny. Super sprawowała mi się w lotach narodowych, jak i tych lotach powyżej siedemset kilometrów. Była niezawodna po prostu. Gdzie była włożona, tam zdobywała konkurs. Wszystkie te loty maraton w swojej całej życiowej karierze ma około, żebym teraz nie, nie skłamał, lotując nią sześć lat, pięć lat, po trzy maratony rok w rok, to piętnaście, piętnaście maratonów ma zaliczonych co roku, trzy, minimum trzy, bo u nas w okręgu jest, były trzy razy po siedemset, a też jak były te loty narodowe, no to dochodziły nam te loty. Teraz mamy nawet w okręgu zaplanowanych pięć, pięć maratonów na sezon dwa tysiące dwudziesty. Jest to doskonale zbudowana samiczka, niesamowite skrzydło. Ona zawsze na gołębniku, nie musiałem jej szukać, bo ona przychodziła do mnie sama od młodego, cały czas nie miała samca. Jak stracił się na locie, to po prostu przylatywała do mnie. Jak przychodziła z lotu, musiałem wejść do gołębnika, pogłaskać ją i dać jej orzecha. Wtedy była zadowolona. Do momentu, dopóki nie wchodziłem do gołębnika, ona stała na desce i czekała, aż przyjdę do niej.